Cześć w kolejnym odcinku. Dzisiaj opowiem Wam krótko o zaproszeniach z wiankiem. Okładka jest najważniejsza. To ona robi pierwsze wow na Waszych gościach, dlatego jej należy poświęcić najwięcej uwagi. Nasi graficy o to zadbali i postawili na delikatne kolory zieleni i bieli. Kwiaty i pozostała roślinność łączą się w wianek, a w jego środku zostawiliśmy miejsce na krótką treść. Po rozłożeniu zaproszeń widać, że grafika jest już mniejsza i bardziej stonowana, a to tylko dlatego, aby nie przytłaczać najważniejszych informacji o ślubie i Waszym weselu. Całą treść oczywiście przesyłacie nam w formularzu, jednak pamiętajcie, aby skrupulatnie ją sprawdzić. Na tylnej stronie zaproszeń pozostawiliśmy miejsce dla ewentualnej personalizacji nazwisk gości i w takim przypadku polecam Wam kopertę z kalki, na przykład z naklejką w kształcie serca. Ale jeśli wolicie tradycyjne rozwiązania, to do wyboru macie dużo różnych kolorów kopert papierowych i w takiej wersji nadruk wykonujemy bezpośrednio na kopercie. Na sam koniec chcę zachęcić Was do śledzenia nas na Instagramie. Dzięki temu będziecie z nowościami ślubnymi na bieżąco. Tymczasem dziękuję za uwagę i do następnego. Pa, pa!